Nazywam mnie Helena. Mam trzydzieści dwa lata i jeśli powiedziałabym, że dorastałam w rodzinie, w której pieniądze nigdy nie były tematem rozmów, ale zawsze były przedmiotem pochwalenia się, być może pomyślelibyście, że byłam rozpieszczona lub prowadziłam spokojne życie. Ale prawda jest taka, że nawet w luksusie naszego ogromnego domu w stylu kolonialnym na przedmieściach São Paulo, gdzie każdy zakątek emanował tradycją i statusem, zawsze czułam się jak ostatni dodatek, zapomniana dekoracja w obrazie, w którym moja młodsza siostra Manuela była w centrum uwagi. Od małego nauczyłam się, że dla moich rodziców nigdy nie będę wystarczająca, nigdy nie będę tak błyszczeć jak idealna córka, złota dziewczynka, którą wszyscy czcili, jakby każdy jej krok był światowym osiągnięciem, podczas gdy moje własne zwycięstwa były nagradzane automatycznym skinieniem głowy lub dobra próba Helena. Kiedy zdobywałam medale w szkole, słyszałam krótką pochwałę, ale kiedy Manuela dostała czwórkę, była uroczysta kolacja, mama dzwoniła do wszystkich przyjaciółek, podkreślając, że bardzo się starała i zasługuje na uznanie. W takie wieczory siedziałam cicho przy stole, popychając jedzenie widelcem, próbując zrozumieć, dlaczego moje osiągnięcia wydawały się tak małe, tak nieistotne. Na szczęście miałam dziadków ze strony matki, Silvię i Nelsona, którzy mieszkali zaledwie czterdzieści minut drogi stąd, w pięknym starym domu pełnym książek, starych obrazów i zapachu ciasta jabłkowego z cynamonem. Zawsze traktowali mnie inaczej. Kiedy mówiłam, patrzyli mi w oczy, chcieli wiedzieć więcej. Nazywali mnie naszą błyskotliwą dziewczynką i w przeciwieństwie do moich rodziców nigdy nie wydawali się znudzeni moją obecnością. Pamiętam, jakby to było wczoraj, kiedy miałam zaledwie jedenaście lat i podczas świąt wielkanocnych usłyszałam, jak moja babcia Sylwia pyta mojego ojca: Carlos, nie poszedłeś wczoraj na wystawę naukową Heleny? Zdobyła pierwsze miejsce. Mój ojciec odpowiedział z pogardą, że był balet Manueli i że to dla niej ważne, że ja to zrozumiem. Babcia zamilkła, ale jej spojrzenie mówiło wszystko. Tej nocy dziadek przytulił mnie i powiedział, że jestem wyjątkowa, że nie potrzebuję niczyjej aprobaty, aby znać swoją wartość. Zachowałam te słowa jak tarczę na chwilę, kiedy czułam się niewidzialna, jak w Boże Narodzenie, kiedy moja siostra dostała samochód, a ja zwykłą koszulkę, albo kiedy moja mama spędziła cały obiad, opowiadając o pracy Manueli jako recepcjonistki w salonie kosmetycznym i nawet nie wspomniała o moim awansie w firmie inwestycyjnej. Mimo wszystko nadal próbowałam. Wysyłałam kartki urodzinowe, dzwoniłam w każdą niedzielę, uczestniczyłam we wszystkich spotkaniach rodzinnych, starając się zostać zauważoną przez tych, którzy od początku wydawali się zdecydowani, że jestem tylko cieniem córki, którą naprawdę kochali.
Moje weekendy z dziadkami stały się moim zbawieniem. Tam mogłam odetchnąć, być wysłuchana, kochana. Mój dziadek Nelson uczył mnie finansów, otwierał stare książki, opowiadał o inwestycjach rodziny, wyjaśniał mi historię naszego rodu i pokazywał, jak myśleć strategicznie. Babcia opowiadała mi o przeszłości, o wartościach i o tym, jak prawdziwy charakter ujawnia się w tym, jak traktujemy innych, zwłaszcza gdy nikt nie patrzy. Kiedy straciłam stypendium na studiach, ponieważ poświęciłam zbyt dużo czasu, pomagając Manueli w jej własnych projektach, zadzwoniłam do rodziców z prośbą o pomoc w opłaceniu czesnego i usłyszałam od mamy, że wszystkie pieniądze zostały przeznaczone na studia Manueli, że powinnam wziąć pożyczkę. W końcu studiuję finanse, więc jakoś sobie poradzę. Dwa dni później zadzwonił do mnie dziadek i powiedział, że chce porozmawiać o możliwości inwestycji. To był jego sposób na powiedzenie, że chce opłacić moje studia, więc wraz z babcią sfinansowali nie tylko resztę moich studiów licencjackich, ale także studia magisterskie. Nigdy nie postrzegałam tego jako dobroczynności. Mówili mi, że to wiara, że inwestują w coś, w co głęboko wierzą, w moją przyszłość. Przez lata nadal odwiedzałam ich co dwa tygodnie, ucząc się coraz więcej o zarządzaniu, hojności, o tym, jak niektóre rodziny budują imperia z miłością, a inne niszczą z dumą. Kiedy skończyłam trzydzieści lat, zostałam wspólniczką w firmie konsultingowej specjalizującej się w zrównoważonych inwestycjach. Zadzwoniłam do rodziców, aby przekazać im tę wiadomość, a mój ojciec odpowiedział roztargniony: To świetnie, córko. Słuchaj, Manuela myśli o otwarciu nowego salonu. Czy mogłabyś jej doradzić? Zawsze tak było. Moje osiągnięcia stawały się drabiną, po której wspinała się Manuela. Trzy miesiące później, w dniu sześćdziesiątej rocznicy ślubu moich dziadków, zorganizowaliśmy małe przyjęcie w domu. Moi rodzice i siostra nie pojawili się, tłumacząc się obowiązkami, a tego wieczoru po kolacji dziadek wziął mnie na bok i powiedział: Podejmujemy kilka ważnych decyzji i chcemy, żebyś wiedziała, że zostały one podjęte z wielką miłością i rozwagą. Nie chciałam słuchać dalej. Próbowałam zmienić temat, ale dziś rozumiem, że chcieli mnie przygotować. Niedługo potem otrzymałam telefon. Mieli wypadek na drodze. Oboje odeszli. Świat stał się cichszy. Wróciłem do domu, przytuliłem. Manuelę, kiedy dotarłem, płakała, jakby straciła rodziców. A może dla niej dziadkowie właśnie tym byli. Na pogrzebie poproszono mnie o przemowę i złamiącym się głosem opowiedziałem, jak bardzo byli dla mnie drogowskazami w życiu.
Trzy dni później adwokat rodziny, pan Roberto, wezwał nas do odczytania testamentu. Byli tam moi rodzice, Manuela też. Wszyscy byli spięci. Kiedy pan adwokat zaczął czytać, ujawnił, że Manuela otrzyma dom nad jeziorem i pół miliona w gotówce. Moi rodzice mieli otrzymać kolekcję dzieł sztuki i dodatkowy milion. A potem nadeszła chwila, która zatrzymała czas. Ja miałam otrzymać główny dom, portfel inwestycyjny o wartości ponad piętnastu milionów, wszystkie nieokreślone aktywa i pozostałą kwotę. Cisza, która zapadła, została przerwana krzykiem mojej matki. To pomyłka. Ale prawnik, niewzruszony, odpowiedział, że testament został zaktualizowany sześć miesięcy wcześniej, kiedy oboje byli w pełni władz umysłowych. W pokoju zapanowała wściekłość. Manuela płakała, mówiąc, że też jest wnuczką. Ojciec oskarżył mnie o manipulację. Wtedy prawnik ujawnił, że dziadkowie zostawili list, który miał zostać przeczytany w przypadku sporu. W liście wyjaśniali, że dobrze się zastanowili, wzięli pod uwagę prezenty podarowane za życia, potrzeby, więzi emocjonalne i poczucie odpowiedzialności każdego z nich. Mimo to moi rodzice obiecali zaskarżyć testament do sądu. Kilka dni później zaczęły się telefony. Najpierw były słodkie, sugerujące, żebym pomyślał o rodzinie. Potem pojawiły się bardziej bezpośrednie oskarżenia. Kiedy to nie zadziałało, zorganizowali spotkanie pojednawcze z całą rodziną, które w rzeczywistości było zasadzką mającą na celu przekonanie mnie do podziału wszystkiego z Manuelą. Jedynie moja ciotka Carmen, siostra mojego ojca, sprzeciwiła się temu, twierdząc, że majątek należał do moich dziadków i mieli pełne prawo decydować, co z nim zrobić. Niezadowoleni, moi rodzice i siostra złożyli pozew, twierdząc, że manipulowałam dziadkami. Najcięższym ciosem było przeczytanie zarzutów w pozwie. Napisano, że odizolowałam ich, że wymyśliłam historię, aby odsunąć ich od rodziny. Adwokat, patrząc mi prosto w oczy, powiedział: zostawili coś jeszcze. Użyjemy tego tylko w razie absolutnej konieczności. I tak się stało. Podczas pierwszej rozprawy, po tym jak mój ojciec i ich prawnik przedstawili mnie jako makiaweliczną wnuczkę, doktor Roberto przedstawił dokumenty, listy i nagranie wideo moich dziadków, na którym głośno i wyraźnie oświadczali, że są świadomi, przytomni i że wszystkie decyzje podjęli z miłości, odpowiedzialności i zaufania do mnie. Wyjaśnili, że Manuela otrzymała już znacznie więcej za życia, że moi rodzice byli stabilni finansowo i że uważali mnie za osobę przygotowaną i godną zarządzania wszystkim, co po sobie pozostawią. Po obejrzeniu nagrania sędzia zaproponował przerwę. Wtedy Manuela po raz pierwszy od dawna podeszła do mnie z czerwonymi oczami i zapytała: Wiedziałaś o tym nagraniu? Pokręciłam głową. Westchnęła. Powiedziano mi, że manipulujesz nimi, ale teraz Zanim zdążyła dokończyć, wezwano nas z powrotem na salę, a w tym momencie adwokaci ogłosili, że wycofują sprzeciw. Sędzia z powagą zaleciła terapię rodzinną, twierdząc, że istnieją głębokie problemy, nad którymi należy popracować. Kiedy wyszliśmy z sądu, doktor Roberto wręczył mi kopertę. Twoja babcia prosiła, żebyś to odebrał dopiero po rozprawie. Trzymałem kopertę przez trzy dni, aż w spokojną niedzielę, kiedy zapach kawy i serowego chleba przypomniał mi poranki w domu moich dziadków, w końcu ją otworzyłem. Był to list od mojej babci Sylwii, datowany na miesiąc przed wypadkiem. Pisała, że jeśli to czytam, to znaczy, że niestety podział spadku spowodował konflikt. Wyjaśniła, że utworzono drugi fundusz w wysokości pięciu milionów reali z określonymi zasadami. Moi rodzice i Manuela będą mieli do niego dostęp. Tylko wtedy, gdy pisemnie uznają błędy przeszłości i wezmą udział w rocznej terapii rodzinnej. Jeśli tego nie zrobią, pieniądze zostaną przekazane fundacji zajmującej się zaniedbanymi młodymi ludźmi, a ja będę jedyną administratorką. Milion z tego funduszu należał do mnie, bez żadnych warunków. Byłem w szoku. To był mistrzowski ruch moich dziadków. Zaniósłem propozycję do prawnika, który zorganizował spotkanie. Moi rodzice przyszli oziębli. Manuela była niezdecydowana. Kiedy doktor Roberto wszystko wyjaśnił, zapadła cisza. To był pomysł twoich dziadków, a nie twój? Zapytał mój ojciec. Tak, odpowiedziałam. I mimo to postanowiłaś nam o tym powiedzieć? Zapytała Manuela. Ponieważ babcia wierzyła, że nadal możemy się wyleczyć. Poprosili o czas. Trzy tygodnie później zgodzili się. List z podziękowaniami był bolesny. Moja mama płakała, pisząc go. Mój ojciec wydawał się zawstydzony. Rozpoczęliśmy terapię u doktor Terezy, spokojnej kobiety, która pomogła nam dostrzec przepaść, którą stworzyliśmy. To były intensywne miesiące. Manuela i ja zaczęliśmy spotykać się poza sesjami, próbując poznać się bez filtrów. Dzieciństwa. Zawsze ci zazdrościłam, wyznała pewnego dnia. Byłaś silna, zdecydowana. A ja odpowiedziałam. Zazdrościłam ci, ponieważ byłaś kochana bez konieczności udowadniania czegokolwiek. Fundacja została założona. Przyjmowaliśmy młodych ludzi, którzy tak jak ja byli ignorowani przez tych, którzy powinni ich kochać. Każda historia przypominała mi o tym, kim byłam i trochę mnie leczyła. Po roku terapii moi rodzice postanowili kontynuować ją samodzielnie. Czy się zmienili? Trochę.
Wciąż popełniają błędy, wciąż są milczenie, wciąż są urazy, ale teraz przynajmniej próbują. Dwa lata później zorganizowaliśmy imprezę w fundacji. Manuela obsługiwała gości. Moi rodzice przyszli i zostali do końca. O zmierzchu, sama w ogrodzie różanym mojej babci, zamknęłam oczy i szepnęłam: mieliście rację. Największym dziedzictwem, jakie mi pozostawili, nie były pieniądze, ale odwaga, by zmienić to, co wydawało się niezmienne. Cicha, ale stała miłość i pewność, że wartość człowieka nie zależy od aprobaty innych, ale od tego, kim jest, gdy nikt nie patrzy. I dlatego dzisiaj, nawet po wszystkim, nadal wierzę w możliwość odbudowy, ponieważ są historie, których nie uleczy testament, ale uczciwość, wysiłek i chęć bycia lepszym niż przeszłość, która została nam narzucona.